Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by daylight po Undecowemu. Tylko nie dałem tortu żadnego, a zdobędę punkty, oh my god. Hit! Witam was serdecznie, jestem sam i jestem, jak słyszycie, jeszcze trochę zakatarzony, ale już jest trochę lepiej niż było. Mam otwarte balkony, okna, więc pewnie to też słychać, <clears throat> bo wszystko sobie jeździ za oknem, ale jest ciepło. I zbiera się właśnie na burzę i na deszcz, więc może być też tak, że za chwilę w połowie odcinka wybiegnę na balkon i zacznę składać rzeczy z balkonu. Tak się może wydarzyć. Wiecie, żeby nie napadało, nie? No, generalnie miszka koło mnie leży. <clears throat> No i co? I lecimy sobie z dbd. Ja myślałem, że już nie ma tych. Że ten event się chyba... A może czekajcie, może się event skończył, a po prostu ludzie wzięli torty. Bo ja tych tortów na te punkty to ja mam 110. Czajcie? 110. Ogen. Hi. Myślę, że to jest idealnie. O nie, artisto chyba jest, tak. No dobrze. Przeżyjemy. No już ktoś leży? Ej, dopiero się mecz zaczął. O, tu jest jeszcze totem w ogóle. Czekaj, ta. Totem też jest ważny, tak? Ja go zrobię. Nie będzie. No przestań z tymi ptakami, babu. O, dobra, rób. Ja nie wiem, słuchajcie, gdzie oni się gonią. Chyba gdzieś daleko. Widziałem ptaki, jak leciały. Widziałem ptaka cień. O, szajs. No nie, dramat. Spadaj, babo. No weźcie ją, no dajcie spokój. Oj. Ała. Ała! No nie podnosi, no chyba żart. <sighs> Wiszę. Na, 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 na. Wiszę. Na, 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 na. Dziękuję. A pan mnie uleczy od razu? No ona jest bezczelna, przysięgam. Dobra, zrobię to tam. Będzie super.
Doskonale. Czy mogę się wyleczyć? Gdzieś jakaś skrzynka? Czy ktoś widział skrzynkę? Kochani, czy widzieliście skrzynkę? Bo ja nie. No nie? No nie. <clears throat> Nie widać. O, czekajcie, tu się leczą, to ja do nich sobie podbiegnę. Hi, hi, hi. It's me, it's me. Teraz ja. Thank you. Jaka zwarta, słuchajcie, ekipa. A, no tak. A gamer leży. No trudno. Przykro mi. Ja też leżałem. I nawet na haku bylem. Takie rzeczy. Może jeszcze jakiś totem rozwalę. Na przykład. Tak przypadkiem. W razie Noeda. O, tu jest gen. W szaczku. W szaczku, w szaczku. O Boże, jak wieje. Co tu? Teraz mi strąci monitory. No ludu kochanego. Oho. Już ptaki lecą. Jesus. Czemu ja tak bardzo... Chyba żart. No hit. Dobra, robię gena. Stunelowałaś go, fajfusico jedna. Oh my god. Chodź. Go, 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 ale, ale, ale. Co tam się dzieje pod tym hakiem?
<clears throat> Masakra. Co ona robi? Aha, on DS-a miał. A ten się zerwał chyba! W ogóle sam z siebie. What? <clears throat> Widziałem to, widziałem to. Ptasiara jedna. O, bycz! Nie, dramat. Widzowie, dramat! Jezus, on się tu z nią kręci, no hit. Słuchajcie, dwa geny, musimy wyjść, nie ma innej opcji. No tylko pytanie. Czy on może przestać się tu kręcić? O Jezu, sorki. Tylko ona tu przylezie teraz, no dajcie spokój, dramat. Czy ty mnie widziałaś? Jezu, widziałaś. To jest totem? Boże, co to był za pisk? <clears throat> Tu jest totem po polsku, jeszcze raz. No ale nie kampimy tu. Wynocha! Co za lambadziara w ogóle? Serio? Jaka jest daremna w ogóle, nie? Daremna jest! Ziazia, poczekaj. Czekaj, Ziazia. No, za nami idzie. Dziadek, I'm sorry. Chyba że... Nie, czekaj, nie, nie ma jej.
Może wyjdziemy jednak? Byłoby miło. Do gena, chodź do gena, no idź. Tu, kręć. Jezus, ten jak się... No co ty robisz, Francis, tej Adam? A, ojej. Tam daleko, oh my god. Boże, amatorzy. Czy my zdążymy? Dobra. To lecimy po oj. Po pana. Ona pewnie kampi tam. Na bank! No już słyszę terror. Mhm. Oczywiście. Jak ona jest głupia, przysięgam. Nie, nie mogę, bo jestem ranny. <clears throat> Więc ja nic nie zrobię teraz. <clears throat> Chodź. Zwiewamy. O Jezu! Tylko gdzie brama jest? Bo jakby nie zwróciłem uwagi. I mamy... Great, co to? A, latarka.
O, bycz. No chyba jesteś chora na łeb. I tu jest jeszcze hak, świetnie. Ja nie wierzę. On już wylazł. No, to ja też ginę. Hit! No i drodzy, moi drodzy. I co? I w wiadro. Dramat. No trudno. O, dostałem plus rangę. Miło. Ghostface. Dobra, moi kochani. Trzymajcie się, byłem ja, Lowki, Kiski, do następnego. Papa, buzi!